Nie!
Czemu takie chujowe ręce? Kurwa, zły.
Nie wiem.
No kurwa.
Weź go kilnij. A.
No jebana czysta. Ale na serio takie jakieś dziwne ma rękawiczki teraz, nie?
E, jesteś mu murzynem i jesteś e, wsparciem. Nie wiem, jak to możliwe.
Nie, nie widzę się!
No.
Masakra! Żal!
Lag w Battlefieldzie.
No, na serio.
Uwaga, tutaj będziesz mieć.
Wiem.
Dwóch możliwie. Jak ci się pofarci. Kilaj go, kilaj go. Dobrze. Tam jest.
Tam tu.
Jeszcze. W niego. A. Asysta kolejna, kurde. Przeładować? Wow.
Nie.
Aha, wyłączyłem sobie telefon.
Daj mi zagrać jedną rundkę, albo masz graj.
Nie, nie cało.
Teraz na zmianę, bo ja chcę jedną zagrać całą. I ty potem zagrasz całą.
Dobra, patrzcie i podziwiajcie zdolności.
Ale ty już nagrywasz?
No, no, no.
No Jezu. Trzeba było od razu, to bym się skupił. A nie, kurde. Ale daj mi potem zagrać jedną całą rundkę i ty będziesz potem miał jedną całą rundkę.
Dobra. To, to w dominacji sobie tak zrobimy.
Ale... Nie, bo ja chciałem właśnie na Gunmasterze.
Czemu?
Bo ja lubię... A no dobra, a nie, może być na dominacji, mi ten już.
Znaczy nie dominacji, tylko e, tym. Mm, e, deathmatchu.
Tak, daj, kurwa, pierdol. Czemu się wydaje, że pistolet nie przebije ściany?
No bo nie przebijesz.
Kurwa. No, kto? Tyły?
Nie.
Nie, to jest najmniejsze.
Dobra. Ona starał się ci mówić. Tam wciąż jest gościu.
Trudno.
Lewa. Nie tu. Tam, tam, no tam, tam wciąż jest.
Eee! No nie, tak było.
Esat.
No!
Miałeś duże szanse.
Właśnie!
Ale dobra, dobra. <clears throat> Jebać to, jebać to. No nie! Jeb się, kurwa.
Ale kto?
No ten nożownik.
Osiem pocisków. Trzy, dwa, jeden.
<laughs> trzy, dwa, jeden, ale...
No miałeś akurat tak trzy, dwa, jeden, zero. Nie, miałeś jednego. trzy, dwa, jeden.
Mam mega life'a.
Masz trzy procent life'a, więc okej.
Wow! Było blisko!
Okay. <laughs> No, odebrałeś mi tylko zero procent.
Nie, jednego, jednego trafiłem. Tylko tego drugiego niestety. Tam wciąż jest, czemu do niego nie strzelam?
No bo mi go zabił. Reloading.
Tutaj według mnie będzie. Ale nie, w sensie nie tu. W sensie, że tu. Left!
Co?
Left powiedziałem. Ale już za późno. To, to nie było to lewo. Tam w środku, wbiegł do środka. Mała, mała kurwa.
Zabili go.
No, zabił.
Mówiłem.
A, kolejne kurwy! O, dajesz. Oni cię nie widzą. Dobra, jednak ktoś cię widzi. Nie martw się, to był mój głos.
Teraz...
Teraz jest dla mnie cold. Teraz ich pocisnę, o tak.
Teraz żeby się ten tekst napierdalać.
No nie, nie mogę. No właśnie, ostatni jesteśmy.
No ale no wygraliśmy. Nasza drużyna wygrała.
Nie, nasz gość. No, no dobra, ale to nasz gościu wygrał, to nam nic nie daje.
Nie, no to w dupie. Chłop, pierdol się, że wygrałem. Pierdol się, nie?
No tamten tak.
Pierdol się, stary kutasie.
Młody, on jest młody.
Skąd wiesz? Może taki stary grzeb.
Patrz, jak mało nam brakuje, siedem tysięcy.
Stój, daj! Ej, to właśnie. Ingranted A dziewięćdziesiąt jeden tak! A dziewięćdziesiąt jeden tak! A dziewięćdziesiąt jeden.
A patrz, P, P, P K Pesznek. Pyszny, pyszny pesznek, ludzie.
Twoja stara.
Tak, pyszny pesznek.
Twoja stara? Nie, co?
Pyszny pesznek. Nie, ja chciałem misję jeszcze zobaczyć.
Ile jest ludzi? Mało nie. Mało nie.
Nie wiem, ile jest ludzi.
Mało nie. A, a,
Ja nie lubię, jak jest mało ludzi, bo właśnie masz wtedy bardzo małe szanse zabicia.
a co ty chcesz na deathmatchu?
E, jak wygramy pięć deathmatcha, odblokujemy broń.
Dobra, to ja...
L osiemdziesiąt pięć A dwa.
No, no to, a co, a co ty... To jeszcze jednego by masz stary deathmatcha, nie? Nie?
Mm, jeszcze dwa Gunmastery. No bo kurde, dołączyliśmy na końcówkę.
Mm.
A chciałem zrobić dwa Gunmastery.
Mm. Mm.
No dobra, panie i panowie.
I teraz ja całego gram.
Znaczy, no dobra, nie wiem czy panie.
I, te, i teraz ja całego gram, nie?
No. Co teraz nie?
A nie, ja gram deathmatcha całego.
No. No to, o, panie, panie. E, znaczy, pan, panowie.
No nie wiedziałeś, że zawsze jak się odradzasz blisko ciebie jest wróg?
No, ale tak, ale trzeba go znaleźć, nie?
No wow, przyszło się kilka kroków i nagle wróci wbieg po schodach. To.
Siu. Siu.
To nikogo nie ma, spoko.
Siu. A!
Fajny ma no.
To było dobre.
Fajny ma ten, ma, jak to się nazywa, fajny ma, jak to się nazywa, kurwa, no.
Wow! trzydzieści jeden procent chuju.
Fajne ma, jak to się nazywa, ma tę taką zbroję jakby na nogach. To fajnie widać.
Na niki?
No widzisz, ma takie zajebiste bucioki.
Nie patrzyłem. <laughs> To było całkiem normalne.
Nie. To był jak nienormalny Antek trzy. Zemsta nienormalna. Tam jest ktoś, jakiś pedał na górze.
Myślisz?
Pedałom na górze mówimy zdecydowanie nie.
No, masz rację, to jest taki kurde podwójny pedał.
No to pewnie go zabił.
Podwójny pedał, no. Podwójnego pedała zrobili bezdźwięcznie.
No było takie strzały, takie, o takie.
Hmm. Nie. <laughs>
Były!
To musiałoby być ja więcej, bo dwoma strzałami nie zabijasz Z M P K.
A może...
Tutaj będzie! Tutaj będzie! O nie, oni mają już dziewięćdziesiąt cztery. Biedne suki.
Może to był headshot? Wiem, gdzie biegnie.
Nawet headshot tego nie zrobi. Nie, Adam, kill! Kill! Life to kill. Znaczy ten. Live to kill. No.
Hmm?
Live to kill! Motherfucker!
Zamknij się.
No to był on, motherfucker.
No zamknij się.
Tak, chyba ty.
No zamknij się.
Kurwa, rozpierdolę ich.
No zamknij się.
No cicho bądź, roz...
No zamknij się.
chcę ich rozpierdolić. Kurwa mać.
No zamknij się, zabij go! Zabij, no ja pierdolę, no brawo, tak! Zabiłeś go!
Kurwa, to przez tamtego chuja. No bo tamten mnie rozproszył.
Zabiłeś go! Zabiłeś go! No, no mówię, że go zabiłeś, to co ode mnie kurwa chcesz?
Kurwa. Nie wiem.
No.
Aaaa, piętnaście chuju!
Ruskie mądzioły!
Jejku. Tutaj kolejny jest chuj.
Ruskie mądzioły! No kurde, przeładowanie. Ale to były...
A, od boku i to jeszcze P P K zdobył, kurwa.
Ale, ale to były ruskie mądzioły. To był Konrad Ruski Mądzioł.
Okej, patrz na to. Siu. Siu. Tam widziałem.
Brawo, zabiłeś to jeszcze chyba w heada.
No, dokładnie, skąd wiedziałeś?
Aj. Uciekł mała dziwka. Nawet asysty nie dostałem, to znaczy, że jeszcze ma life'a. Ach, niech to tu już jest.
To nie był ten.
No wiem.
Biłeś go! Zabijesz go! Magniomcio! Proszę Państwa, run Forest run!
Fajnie!
To nie moja wina. Szkoda.
No nie, ale...
Run Forest run!
Tam był. Nie, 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 nie tutaj, tam. Tutaj, no, w tym przejściu jakoś widziałem, przebiegał. Po prawej. No, gdzieś tam przebiegł. Widzisz? Nawet zbiegł na dół. A może on to i z góry ciśnie?
Może? Nie.
Nie, to był ten co. No. Fajnie ciśniesz Magnumka.
Run Forest run!
O! Jeden ci wbiegł na górę.
O kurwa, wow.
Tam.
No ja pierdolę, jeszcze mnie zabił. No run Forest run! Tak, uciekaj! Run Forest!
Uciekaj i tak mi nie uciekniesz.
Run Forest run! Run Forest, zabijaj go Foreście! Oj, oj, oj.
To był tamten w dodatku.
Run Forest run.
Ten, który ciebie zabił.
Run Forest run. Zacznę od klasycznego tekstu Run Forest run. Co ty na to? Biegnij, run Forest run. No kurwa jebany dzik.
Pomyśl, że to <laughs> Pomyśl, że to wszystko przez naszego kochanego Wasa. A! Hedzior! Hedzior! Za tobą jest gościu.
Jezu, ale no! No właśnie! No właśnie, nie, bo na celniku tak pięknie widać było jego głowę! Ale był szybszy, ale tak pięknie było widać jego głowę.
Jak ja lubię po prostu siedzieć tak sobie z widzami i grać w B F A.
Jego głowę! No!
Okej.
Jego głowę tak pięknie było widać, ale nie był kurde szybszy. To wina tych kutasów z osiedla.
O, tutaj będzie. Ale nice, nice.
Run Forest, no! W ogóle go, w ogóle oberwał?
No! Nie. Bo bym dostał asystę.
Ale... No dostaję asystę.
E, tak, ale to była asysta przygwożdżenia. A! Dzikie chuje.
What the fuck? Okej. O Jezu, Jezu! Pierdol się! No ale no! Dobra, run Forest run. No.
Pierdol się, dziwko, pierdol się.
Run Forest i nie przeklinaj Forestie.
Tutaj będzie, tutaj będzie, tutaj będzie. O! Okej.
No ale no, ale teraz to co się dziwisz?
No ale tak strzeliłem mu i nie mogłem strzelić po raz drugi. I mój Magnum w ogóle się nie poruszył przez strzale, a normalnie to on się porusza.
Tam będzie... Masz jeszcze szansę, masz jeszcze szansę. Jeszcze możesz go rozpierdolić.
Jest, jest mój. To już nie był mój. Nie, to nie jest P K P, ale to jest...
Ale kocham. Nie, to jest P P dziewiętnaście.
No mówię P dziewięćdziesiąt. O, trudno P P dziewiętnaście, ale to na pewno nie jest P K P. Co różnica między P K P a P dziewiętnaście? Ale i tak lepiej.
P P dziewiętnaście.
Ale i tak lepiej P K P drzwi. Brzmi. Tam na górze!
Wiem.
P K P dostałem P K asysty.
A ten mały chujowy nie.
To jest zły! Antek to był zły!
<laughs> Antek to jest zły. Antek to był zły.
P K P, P K P.
Adam odmiana w czasie przeszłym to jest zły.
Zły!
I P P dziewiętnaście oczywiście mnie rozpierdolił.
P K P.
Ale mnie to, mnie to zaskakuje, kurde, gościu zbiega i ja pierwszy zaczynam do niego strzelać, a on później do mnie zaczyna strzelać.
No, bo on ci celuje w heada!
Hmm.
Ciotko.
Tak, hada. Left, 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 left.
Right. Skampiłbym się tutaj, ale nie chce mi się.
<laughs> No nie. Mi tak się raz odrodził wróg i mnie tak killnął. Miał Magnuma i się, ten tak się odrodził, bawił się w celowanie, zauważył mnie i bum. <laughs> A, tyły! Wykrzyknąłem. Znaczy, wy, wy, wykwakałem. Wy, jak to się mówi? Wykwakałem.
Co wykwakałeś?
Wykwakałem.
Wykraczałeś, wykraczył, kurde. No napierdalaj bez celowania, takie tutaj... O. Już peka pociąga. Peka pociąga. Pięknie, pycie pociągi. Masz jeden, ja masz jeden, masz jeden, masz jeden amunicji.
Aha. Myślałem, że procenta.
Ale procent siedem.
A! Wciąż mam siedem.
Jaki kampa kampa.
Nie, tylko oglądam wrogów.
Chowanie się za pudełkiem nic nie daje.
Masz dwa.
Przepraszam.
Kurwa.
Left, left, left. Znaczy right. No. Left. Nie. O nie, left jednak. O, ale pięknie. E, tyły, tyły, tyły.
Kurwa, nie zdążyłem.
I kurwa też spas.
Pięć, pięć,
E, dwa razy masz.
Tak?
No.
Aha.
Przynajmniej jest M K. Musimy cisnąć, Adam! Kurwa, nasz ma, kurwa, już tam jest. Spudłował!
Kurwa.
Adam. Nie marnuj pocisku, tutaj będzie.
Szybko, szybko, szybko. No nie, nie!
Nie celuj do niego, nie celuj do niego.
No dobra, nie.
Teraz wychodź, wychodź. Jak jest twój, to zawsze wychodź.
Zamknij się.
To jest, Adam, dobra taktyka. Jak twój biega, ty wychodzisz. Na dominację jest super zajebistą taktyką. Za zabiłem gościa i za, za, ten, zajebałem mu serię eliminacji. No nie, on ma szesnasty, kurwa, zajebać naszego. To był nasz, strzelił, kurwa, z tego granatnika.
No jak? No jak? Przecież on był za ścianą! Jak?
<laughs> Nie, on cię widział, tego nie.
No jaki... Nie powiem kto.
Aha.
No to i że ty.
Wow.
No tak!
No nie mogłem go zabić, przeładowywałem.
Ale no okej, ale po co? Kurde, biegnie za niego strzelała, jak z bagneta, czekaj.
Tak, ale biegłem.
Szkoda, że tu nie można.
Weź ciachnij nożem. Ten nóż inaczej wygląda, nie? Widziałeś? To nie jest już A C B. Pierdol ich, pierdol ich szybko, bo nasz gościu ma noże.
Pedał pójdź.
Nasz gościu ma noża. Nie rozpierdoliłeś go.
Pedał poziomu drugiego. Antek.
Tak, powodzenia.
Żartowałem. No już. No jak?
Oa!
No jak? No jak? Ja się pytam. Poziom...
Nie, ten filmik będzie piękny, coś czuję.
No to w dupie.
Tak? To masz głęboką dupę, bo to jest siedemnastominutowy filmik.
Nie. Właśnie. To nie. Dajmy temu spokój. Wbijaj temu strzelę, kurwa. To twój!
No jakbym nie zauważył!
No, nie założyłeś.
No na początku nie.
No. No!
Nie mówmy o skrytobójcach. Je... I teraz zacznie się faza.
Nie. Killnął mnie gościu.
Jeśli szybko...
Dajesz, Adam, musisz grać co najmniej przez dwadzieścia sekund jeszcze. dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście. Dobra, nie będę odliczał, bo będę wkurzać widzów. No nie! Zobaczcie nasze piękne staty. Nie, nie zdążycie. Zobaczycie nasz piękny ten wynik. Byliśmy dziesiąci.